Odległość, jeśli chodzi o drogę, bo to będzie około 3,5 kilometra, z tym, że spacerkiem. To wszystko z korzyścią dla Państwa, żebyście mogli pospacerować i skorzystać ze zdrowotnych właściwości tej miejscowości, no a poza tym zapamiętać te najważniejsze rzeczy z historii uzdrowiska. A uzdrowisko uruchomione w 1837 już na taką szerszą skalę, znane było i od XVI wieku, bo pierwszym człowiekiem, który odkrył te zdrowotne właściwości występujących tutaj wód mineralnych i zdrowotne właściwości powietrza, znane były od XVI wieku. To akurat między innymi trzeba zapamiętać nazwisko pana doktora Wojciecha Oczki. Wojciech Oczko to był nadworny lekarz króla Stefana Batorego i on zachwycony tym, bo w swoich podróżach no badał, prowadził badania, był zdziwiony tym, że ludność tej okolicy cieszyła się długowiecznością. XIV wiek. I w ogóle jeśli chodzi o powiedzmy tereny położone na wschód od Jasiołki, to się wszystko wiąże z królem Kazimierzem Wielkim. To ten król, wybitny dyplomata, polityk, on powiększył terytorium swojego kraju o 100%, nie prowadząc wojen. Uczynił to właśnie drogą pokojową, bo przyłączył do swojego państwa całą Ruś Czerwoną. Wybudował murowany zamek, do dzisiaj istnieje. Sanok na tym skorzystał, bo też to jedno skrzydło jego zamku istnieje do dzisiaj. A Krosno sam założył, otaczając go murami obronnymi, i to jest dowód, że Kazimierz Wielki został Polskę drewnianą, a zostawił murowaną. I on, żeby zagospodarować tę ziemię, nadawał ogromne latyfundia swoim rycerzom. Także do 44 roku, właściwie do 46, tu istniały ogromne połacie ziemi, będące w rękach prywatnych, co dotyczyło i klucza ziem iwonickich. No i teraz pytanie, dlaczego od XVI wieku to uzdrowisko mogło działać? Ale tu życie było trudne. Powiedzmy, tu niechętnie się osiedlali przybysze z zachodniej Polski. Dopiero jak Kazimierz Wielki zezwolił swoim rycerzom na sprowadzanie Osiedleńców z wysokich Karpat ukraińskich, to wtedy tu dopiero rozpoczęła się cywilizacja. I stąd północne stoki Beskidu Niskiego, zasiedlone przez tych potomków mieszkańców wysokich Karpat ukraińskich, aż po Krynicę to osadnictwo sięga, dopiero zatętniło życie. Jednocześnie tutaj wybudowano pierwsze wille, które wysłużyły jako miejsce pobytu dla pierwszych kuracjuszy. I jak zwrócicie uwagę, to centrum jest zabudowane w stylu szwajcarskim. To są właśnie te budowle drewniane i do nich należą między innymi ta willa Wasad, dom zdrojowy, stary pałac z tamtej strony. I charakterystycznym elementem jest fakt, że z daleka one sprawiają wrażenie murowanych. Tak, ale powiedzmy, żeby zakamuflować, powiedzmy, i upodabniać do nowszych budowli już murowanych, obito to drewnem, także z daleka tu powiedzmy można akurat popełnić błąd, uważając, że to akurat
Ale czy jest na licytacji, czy można
bo przeszła, proszę Państwa, w ręce prywatne w momencie, kiedy w latach 90. restrukturyzację nasza gospodarka.
To jest tak ładnie nazwane.
Ja, wie pani, chcę używać też ładnych słów, a to, co akurat Państwo już sądzicie, to zachowajcie to dla siebie. I znalazł się prywatny nabywca w nadziei, że akurat zrobi majątek, ale niestety dostosowanie wybór, powiedzmy, w takim budynku, na którym trzyma rękę konserwator zabytków, to wymaga ogromnych nakładów. No ale jeżeli to zagospodaruje się stosunkowo 60, to ulegnie
Jeszcze można pochwalić. Normalnie.
to akurat już nie można powiedzieć, że to
No
no nie,
Ale mieszkanie.
to tak. Każde tu akurat to ci Iwoniczanie cieszyli się wolnością. Dzięki komu i czemu? A dzięki temu, że w tej willi Wasad rezydował pan Michał Kałuski, ostatni i on między innymi to musiał się wyprowadzić z głównego budynku pałacu w wsi. Tutaj akurat, bo tam zajęli Niemcy, tam SS Galizien, to Ukraińcy rezydowali. A on miał tu, powiedzmy, bardzo bliski kontakt z ludźmi, którzy zasilili szeregi AK, a to byli młodzi ludzie, zatrudnieni przy wydobyciu ropy naftowej. Bo w tych okolicach występują jeszcze złoża ropy naftowej.
Załuskim. I dlatego to był jeden z najsilniejszych oddziałów AK i ten okres właśnie ten krzyż gminy to upamiętnia. Przejdziemy do... Jesteśmy na placu Dietla, tego słynnego krakowskiego lekarza, który ma największe zasługi, jeśli chodzi o rozpowszechnianie balneologii, czyli leczenia wykorzystując warunki środowiskowe. Tutaj między innymi on wielokrotnie badał skład chemiczny występujących wód, szczególnie nowo odkrytych źródeł, i stąd upamiętnione jest też jego nazwisko. Tu są tylko te dwa budynki na placu Dietla. Willa Bazar, to jest budynek XIX-wieczny, wielokrotnie przebudowywany, bo pierwotny to był tylko piętrowy. U góry był na pierwszym piętrze były tylko pomieszczenia, pokoje dla przyjeżdżających kuracjuszy, część parterowa to były punkty usługowe wszelkiego rodzaju. I zwróćcie uwagę, no przebudowywany trzeciowo stracił ten zdrowiskowy charakter, ale powiedzmy jest ciekawy z tego względu, że on, jeśli byście popatrzyli na jego plan z góry, to zauważylibyście, że on ma kształt litery H. No, akurat ten budynek zdrojowy z pięknymi ozdobami drewnianymi ma kształt litery F. To jest rzecz charakterystyczna dla tego stylu szwajcarskiego budowy budynków wznoszonych w uzdrowiskach. I trzeba podkreślić, że na uwagę zasługuje ten akurat stary pałac, bo rok 1837 to jest moment, kiedy akurat on został oddany do użytku. To tutaj w okresie, sezonie letnim on służył, ten budynek, jako budynek mieszkalny, bo się z murowanego pałacu Wincusi Załuscy przenosili się tutaj na okres letni do tego budynku. I będąc przy tym, trzeba podkreślić zasługi pani Amelii Skowińskiej-Załuskiej. Bowiem też oprócz tego, że pamiętajcie to nazwisko tego lekarza Stefana Batorego, zapamiętajcie też nazwisko Załuski. To był Rus, który przyjechał na te nasze tereny z Litwy. I wspomina się pana Karola Załuskiego i jego brata, ludzi, którzy byli wykształceni, zajmowali wysokie stanowiska w wojsku. Oni wzięli aktywny udział w powstaniu listopadowym. Otrzymali Tu akurat uratowany majątek duchowy, który zabrali z tych, mogli tutaj zainteresować. Oni znali dzieło Wojciecha Koczki, dokładnie i oni ujęli, gdzie źródła były źródła występujące na danym terenie, trzeba było wyszukać. Oni wybudowali pierwsze zdjęcia, pierwsze zakłady ujęli Załuscy w którymś tam pokoleniu mieli geny swojego dziadka, bo ojciec Józefa i Karola nabył te włości, nie licząc na jakieś większe korzyści, ale stało się akurat faktem znanym, że ten światły człowiek miał jedną przywarę, był hazardzistą. I on przegrał cały klucz ziem iwonickich w karty do takiego oficera węgierskiego. Ale miał właśnie tych dwóch światłych synów, którzy poczuli się w obowiązku wykupić ten karciany dług ojca, co zrobili tutaj, ale nie przydało im się akurat, że to akurat uczynili.
Się odegrali.
Też były te skandale tego rodzaju, że wszyscy hrabiowie poszukiwali, powiedzmy, towarzyszek z błękitną krwią. Ale zdarzył się akurat taki przypadek, że jeden z Załuskich ożenił się z córką Adama Didura. Adam Didur, taki słynny śpiewak operowy, rówieśnik Jana Kiepury. No sam był nieślubnym synem hrabiego Woli Sękowej, to akurat z tym, że jego ojciec akurat spłodził go ze swoją kucharką, ale zadbał o to, żeby pierwszym nauczycielem muzyki był organista, któremu, bo za tego organista wydał matkę Adama Didura.
Ożenił się z Meksykanką.
No, jego dzieci były też bardzo uzdolnione muzycznie. Sam Adam Didur ożenił się z księżniczką peruwiańską i właśnie z jedną z tych córek Adama Didura.
Czy z meksykańską? Z peruwiańską czy z meksykańską?
To znaczy dziecką, bo być może, że ja popełniam błąd. Może Meksykanką. Przepraszam, jeżeli akurat pomyliłem.
No, nie, nie szkodzi.
Nie, to jest ważne. I właśnie jedną z tych córek Adama Didura ożenił się Załuski. Z początku to było, no to był mezalians. Ale w każdym bądź razie to miłość zwyciężyła.